Ewangelia dzisiaj jest związana z uroczystością, którą przeżywamy. Jest to fragment słów, które Jezus wypowiada w Wieczerniku do swoich uczniów, fragment z Ewangelii według Świętego Jana. Coś, co jest bardzo poruszające w tym tekście, to jest takie wskazanie na relację przyjaźni, do której Jezus chce prowadzić swoich uczniów. Mówi, już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan Jego. Ale nazwałem Was przyjaciółmi, bo oznajmiłem Wam wszystko, co usłyszałem od mojego ojca. Coś niezwykłego jest w tych słowach, ponieważ one wskazują na to, że, że słowa, które słyszymy od Jezusa, z jednej strony to jest coś bardzo intymnego. Wszystko, co Jezus słyszy od Ojca, przekazuje swoim uczniom. Jesteśmy świadkami, możemy uczestniczyć w takim dialogu, który Jezus prowadzi ze swoim Ojcem. I to faktycznie jest coś, co dzieje się tylko między przyjaciółmi. Tylko przyjaciele powierzają te najskrytsze, najintymniejsze tajemnice swojego życia, powierzają sobie nawzajem. Ale druga rzecz to jest to, że, że słowa, które wypowiada, Jezus przemieniają nas w jego przyjaciół. Że to te słowa, które on wypowiada, one sprawiają, że stajemy się jego przyjaciółmi. I co jest piękne jeszcze w tym tekście? Jezus mówi tam o radości, która płynie z tego, że możemy odpowiedzieć na jego przyjaźń, możemy odpowiedzieć oddaniem posłuszeństwem ale przede wszystkim takimi czynami miłości które, które ofiarowujemy innym i tego przykładem i taką postacią bohaterem dzisiejszym jest, przykładem tego jest święty Kazimierz który odnalazł przyjaźń Boga i który swoją przyjaźń swoje przywiązanie do niego wyraził czynami miłosierdzia, znalazł radość w tym, że może odpowiadać w taki sposób na miłość swojego przyjaciela.